Cześć! It, czyli dwie literki, które znasz od pierwszej lekcji języka angielskiego. Ale czy naprawdę wiesz, co one oznaczają? I dlaczego it is raining nie oznacza to pada? W dzisiejszym odcinku rozłożę it na czynniki pierwsze i pokażę, że to mały, ale potężny zawodnik w gramatycznym świecie. Witam bardzo serdecznie na kanale! Wszyscy przecież znamy słówko it. Wydaje się banalne, prawda? Tymczasem potrafi zrobić naprawdę spore zamieszanie. No bo co to właściwie znaczy? I kiedy możemy, a kiedy musimy go używać? Dzisiaj postaram się rozwiać wszelkie wątpliwości, bo it to tak naprawdę taki ninja angielskiej gramatyki. Działa sobie w cieniu, ale bez niego wszystko się sypie. Jaką zatem konkretnie rolę odgrywa it? Po pierwsze, może być po prostu zaimkiem osobowym, czyli będzie zastępować rzeczownik, który już znamy. Na przykład I bought a new phone. It is really useful. I to it odnosi się oczywiście do tego telefonu. Dokładnie tak samo jak w The future's in the air. I can feel it everywhere.
The future's in the air, can feel it everywhere.
Gdzie it odnosi się do tej wspomnianej na samym początku przyszłości. Ale uwaga! Chociaż my po polsku zaimek it z reguły tłumaczymy jako to, to kiedy użyjemy tego to w zdaniu, to wcale nie będzie to, tak? Zdaję sobie sprawę z tego, jak to zabrzmiało. Ale zobaczcie. I bought a new phone. Kupiłem nowy telefon. It is really useful. On jest bardzo przydatny. The future's in the air. Przyszłość jest w powietrzu. I can feel it everywhere. Czuję ją wszędzie. Dlaczego tak jest? Ponieważ it jako zaimek w języku angielskim odnosi się do wszystkich rzeczy, wszystkich, a nawet do zwierząt i dzieci. Bo tam jest rodzaj logiczny. A u nas telefon to mężczyzna, a przyszłość to kobieta. Samochód to mężczyzna, marker to mężczyzna, długopis to mężczyzna, ale łódka to kobieta, tablica to kobieta, podłoga to kobieta. U nas rodzaj jest tradycyjny. A więc uwaga, it może jak najbardziej odgrywać rolę zaimka wtedy, kiedy odnosi się do rzeczownika już wcześniej wspomnianego. Nie musimy wtedy tego rzeczownika powtarzać. Jeśli więc w drugim zdaniu mówisz o rzeczy albo o osobie, która już się wcześniej pojawiła, prawie na pewno potrzebujesz it, bo tak jest krócej, szybciej i bardziej naturalnie. Ale to nie koniec. It będzie też bardzo często występować z przymiotnikami, w takich zdaniach jak na przykład it's cold, zimno jest, it's great, super jest, it's boring, nuda, a nawet it's too late, za późno.
She knows it's too late as we're walking on by.
I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale chociaż po angielsku wszystkie te zdania zaczynają się od it, czyli jakbyśmy to najczęściej przetłumaczyli to, to w ani jednym tłumaczeniu polskim tego to nie było. It's cold, Zimno jest, nawet po prostu jest zimno. It's great, super jest, jest super. It's boring to po prostu nuda. A it's too late, za późno już. Dlaczego? Ponieważ po polsku my w tego typu sformułowaniach w ogóle nie używamy podmiotu. W ogóle niczego tam nie używamy, nie mówimy to jest zimno. Przecież co to jest zimno? Wokół nas jest zimno. Nie przejmujemy się takimi rzeczami. Natomiast w języku angielskim podmiot być musi. Musi być subject, verb, object. Podmiot, czasownik, cała reszta. A skoro tak, to wrzucamy tak zwany podmiot zastępczy. No właśnie. It bardzo często w języku angielskim odgrywa rolę tak zwanego podmiotu zastępczego. Co to znaczy? To znaczy, że używamy it tylko po to, żeby konstrukcja była gramatycznie poprawna. Żebyśmy zaczęli od tego subject, od tego podmiotu. Nawet jeżeli prawdziwy podmiot pojawi się dopiero później. Mhm. Na przykład it's important to study every day. Po polsku ważne jest, żeby uczyć się codziennie. Co jest ważne? No, ta nauka codziennie jest ważna. Nie mówimy przecież po polsku to jest ważne uczyć się codziennie. Nie jest nam to w ogóle potrzebne, a po angielsku jest. Nie możemy powiedzieć is important to study every day. Musimy zacząć od it. Jest zupełnie nieważne, czy chodzi o naukę, czy o pizzę. It's hard to say no to pizza. Ciężko jest powiedzieć nie pizzy.
Pizza, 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 hello.
Zresztą zgadza się z tym nawet Bryan Adams, śpiewając It isn't hard to see we're in heaven.
It isn't too hard to see we're in heaven.
Nie jest ciężko zobaczyć, czy właściwie zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy w niebie, szczególnie jak jest pizza.
Pizza, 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 hello.
Język angielski lubi, gdy podmiot pojawia się na początku zdania. Subject, verb, object. Nawet jeżeli nie ma żadnego wykonawcy. I wtedy wrzuca na początku it, jako taki tymczasowy placeholder. A skoro już mowa o podmiotach zastępczych i o it z przymiotnikami, myślę, że całkiem niegłupio byłoby też dodać kategorię it w mówieniu o pogodzie, czasie i dystansie. Na przykład it's raining, pada.
And she only sleeps when it's raining.
Ale to nie jest tak, że tylko deszcz ma patent na it. It's snowing, it's sunny, it's cold. Co? Pada. To? Pada? Nie. Po prostu pada. Po polsku nie wstawiamy tu żadnego podmiotu, chyba że chcemy powiedzieć deszcz pada. Ale mówienie po angielsku the rain is raining nie ma sensu. It's raining, it's sunny, it's cloudy i tak dalej. It nie odnosi się tutaj do niczego konkretnego. To po prostu językowy wypełniacz, który pozwala temu zdaniu istnieć, który pozwala, żeby to zdanie też tworzyło nam podmiot, czasownik i całą resztę. I dokładnie tak samo jak z pogodą będzie na przykład w przypadku czasu it's five p m, jest piąta po południu, jest siedemnasta, albo dystansu it's far, far away. Choć akurat tutaj po polsku też powiemy to jest bardzo, bardzo daleko. Nawet jeżeli wcale niczego nie wskazujemy, nie mówimy to, tylko tak ogólnie mówimy, no to jest bardzo daleko. Jeśli nie ma wyraźnego bohatera, czy to rzeczy, czy to osoby, która byłaby za coś odpowiedzialna, z reguły na początku postawimy it.
Kick
Które nie odnosi się tu do niczego konkretnego, jak już mówiłem. Ale it może być też bardzo konkretne. It jako bardzo konkretne to, czyli kiedy konkretnie mówimy o czymś. Jednocześnie jednak właśnie pamiętając, że po angielsku jedno it, ale po angielsku to, tego, tym, czymś też chyba. Na przykład I like it. Lubię to. I don't get it. Nie rozumiem tego. W tym przypadku it oznacza coś bardzo konkretnego, coś, co wynika z kontekstu, bądź po prostu z tekstu. Do you like the movie? Yeah, I love it. It odnosi się do konkretnego the movie. He's always late. It drives me crazy. On się ciągle spóźnia, to mnie doprowadza do szału i to to odnosi się właśnie do tego, że on się ciągle spóźnia. Albo it's like a wheel, I'm gonna spin it.
Like a wheel, gonna spin it.
To jest jak koło, zakręcę tym. Hmm? I wiem, co część z was może teraz myśleć. Właściwie jeżeli to jest to, które mówi konkretnie o czymś, o czym była mowa już wcześniej, no to czym się to różni od pierwszego punktu? Właściwie to niczym, bo it to jest zaimek. Czasem jednak warto po prostu pamiętać, że to zaimek od i już. Czasem, że jest to takie to, które odnosi się do tego, o czym była mowa wcześniej. Trzeba też wiedzieć, że ten zaimek występuje z przymiotnikami, że nie możemy tych biednych zaimków zostawić ot tak na pastwę losu. Nie możemy mówić is cold, is great, is boring. Tam musi być it. No i w związku z tym to it pełni po prostu rolę podmiotu zastępczego. O, przykładów myślę macie dość, żeby przestać się z tym it wreszcie mylić. A przede wszystkim, żeby przestać o nim zapominać. Hmm? A więc przede wszystkim nie pomijajcie it. Nie ma czegoś takiego jak is raining. Nawet jeżeli po polsku mówimy po prostu pada, musi być it's raining. No i uwaga z tłumaczeniem na polski. Na przykład it's cold to wcale nie jest to zimno, tylko po prostu jest zimno. To co? Gotowi na zadanie domowe? Tablica za mną na chwilę znika. Przetłumacz na angielski używając it. Miło cię poznać. Dobrze, że tu jesteś. Będzie fajnie. Nie znoszę tego. I może na koniec nieco trudniejsze. Nie warto się kłócić. Można by wręcz rzec, że to ostatnie z gwiazdką. Zastanówcie się, przetłumaczcie i swoimi propozycjami przetłumaczeń najlepiej podzielcie się w komentarzach pod tym odcinkiem. I ja bardzo chętnie te propozycje przeczytam, ocenię, jeżeli trzeba będzie coś poprawić, to poprawię, a jeżeli wystarczy pochwalić, to pochwalę. Praktyka i jednocześnie popełnianie błędów w trakcie tej praktyki to najlepsza nauka. Szczególnie jeśli faktycznie ktoś nas poprawi. To co, wracamy do poprzedniej tablicy? Czy słówko it może być trudne? Oj, bardzo. Czasem niby nic, czasem niby taki mały błąd, a całe zdanie się sypie. Jedno małe słówko, a tyle roboty. Ale na spokojnie. Teraz już wiecie, jak sobie z tym it poradzić. No. That's the way I like it.
That's the way I like it, and I Never get bored.
Jeżeli ktoś chciałby sobie zapauzować i print screenować, to może być odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to na przykład zbyt leniwy, to już za chwilę może znaleźć zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie na Instagramie Rock Your English, na który to Instagram bardzo serdecznie zapraszam. Zresztą tak w ogóle zapraszam na Instagrama Rock Your English, to naprawdę fajny Instagram jest. Zapraszam też na TikToka, nawet czasem na Facebooka. A co? Wszędzie tam można się ze mną trochę języka angielskiego pouczyć, wszędzie mam wrażenie troszkę inaczej. Jeżeli natomiast ktoś z Was chciałby wziąć udział w jakimś kursie grupowym, na żywo, online, ze mną, na przykład akurat teraz, w momencie gdzieś tutaj publikowania tego odcinka ruszają zapisy na tegoroczny kurs wakacyjny, hmm? to po wszelkie szczegóły, dokładne plany i zapisy zapraszam bardzo serdecznie na w w w kropka rock your english kropka p l. Przede, przede wszystkim jednak zapraszam już za tydzień na kolejny odcinek Rock Your English. Aha! Jeżeli ktoś z Was faktycznie chciałby zajrzeć na inne moje social media, to tu nade mną i tam pode mną znajdziecie podpowiedzi, gdzie można mnie znaleźć. Tu z boku już są, bądź za chwilę będą propozycje innych moich filmów. Bardzo serdecznie polecam. Jeszcze raz przypominam, że zawsze aktualną ofertę moich kursów grupowych na żywo online znajdziecie na w w w kropka rock your english kropka p l. No i tu jest taki przycisk. Taki ładny przycisk. Nic nie chcę sugerować, ale można jakby co, no. See ya!